Twój dom jest nudny. Czemu? Przecież beżowy dom czy beżowe mieszkanie jest tak idealne, że chyba już nigdy nie wyjdzie z mody. I ja się temu wcale nie dziwię. Jako Polacy raczej nie wychowaliśmy się w najbardziej estetycznej, a na pewno nie w starannie zaprojektowanej przestrzeni. Dlatego tak kurczowo trzymamy się tego, co obiecuje nam to beżowe wnętrze. Spójności, minimalizmu, spokoju, bezpieczeństwa i tej namiastki estetyki. Wydaje nam się, że beżowe wnętrze ocali nas przed chaosem, w którym dorastaliśmy, a do tego każdy może je zaprojektować samemu. I jest w tym trochę prawdy. W końcu, jeśli ktoś się nie zna na designie, to łatwiej jest dobrać do siebie elementy w jednym kolorze o podobnym charakterze. Prawda? Ale wnętrze wnętrzu nierówne, nawet jeśli kolory są te same. Czemu tak się dzieje? Czemu twoje mieszkanie, do którego tak starannie dobrałaś kolor ścian, kanapy, dywan i nawet zasłony, nie wygląda jak to z katalogu? Okej, może meble są troszkę tańsze, ale szczerze mówiąc, podobają ci się nawet bardziej. A jednak w zestawieniu jest tak trochę nijak. No właśnie, jakby to wnętrze mogło być równie dobrze twojego sąsiada lub w ogłoszeniu na Airbnb. I właśnie o to chodzi. Jeśli coś jest uniwersalne, to łatwo sprawić, aby było bezosobowe. Ale nic straconego, bo sam kolor nie jest tutaj winowajcą. I jeśli ta estetyka naprawdę do ciebie przemawia, to są sposoby, aby dopasować ją do ciebie. Przyjrzyjmy się, jaka jest różnica między wnętrzem, w którym po prostu dopasowano wszystko kolorystycznie, a takim naprawdę zaprojektowanym. Które z tych dwóch wnętrz wybierasz? Bo ja zdecydowanie numer 2. Wnętrze pierwsze nie jest złe. Wszystko do siebie pasuje. Kanapa, stolik, jakby z jednej kolekcji. Farba na ścianach o identycznym odcieniu co elementy wyposażenia. Zastosowany jeden odcień drewna na podłodze, stoliku, kanapie. I to tyle. Za wiele nie można powiedzieć. Bardzo minimalistycznie. I nudno. Wnętrze nie jest złe, ale nie jest też dobre. Ja bym powiedziała, że brakuje mu głębi. Dla porównania wnętrze numer 2. Również beżowe, podobne ujęcie, też minimalistyczne, ale coś sprawia, że jest dużo ciekawsze. Ja patrzę na to zdjęcie i widzę, że ktoś naprawdę przemyślał każdy szczegół. I co do tych szczegółów. Zastosowano tu kilka odcieni beżu. Kanapa na przykład jest jaśniejsza od ściany, dzięki czemu od razu wybija się na jej tle. Tak samo obraz, który nad nią wisi. Niby jasne płótno, a przyciąga uwagę. Paleta barw jest okrojona, ale jednak te różnice robią różnicę. Pójdźmy dalej. Przyjrzyjmy się występującym tu formom. Obraz jest prostokątny, ma ostre krawędzie. Z kolei kanapa miękkie, obłe kształty. Poduszka na kanapie, lampy też mają miękkie krawędzie. Z kolei stolik jest geometryczny, ma kąty proste, krzesło jest wygięte. Te elementy ze sobą kontrastują, komplementują się wzajemnie. Na poziomie świadomości możemy tego nie dostrzegać, ale nasze mózgi naprawdę lubią takie kontrasty i punkty, na których mogą się skupić. Meble.
Idealnie do siebie pasują, chociaż zdecydowanie nie zostały one kupione w komplecie. Mogą być efektem bardzo dokładnie zaprojektowanej przestrzeni, ale równie dobrze właścicielka mogła je kupować stopniowo, nawet przypadkiem, jednak nie zapominając o estetyce swojego domu. Kolejną rzeczą, która sprawia, że to wnętrze wydaje się być kompletne, są zastosowane materiały i ich faktury. Miękka, materiałowa kanapa pięknie kontrastuje z zimnym marmurowym stolikiem. Plecione krzesło to jakby element przejściowy między puszystym dywanem a gładką ścianą. Zastosowanie naturalnych materiałów jak drewno, kamień, gliniane naczynia czy lniane tkaniny zawsze jest dobrym pomysłem, jako że występują one w naturze. Czujemy się w ich otoczeniu komfortowo. I w końcu elementy, które naprawdę dodają temu salonowi charakteru. Obraz sugeruje, że właścicielka lubi sztukę, a może sama jest artystką. Gliniany wazon, który dostała od przyjaciółki na urodziny, wypełniony gałązkami zebranymi na wczorajszym spacerze. Książka. Właścicielka odłożyła ją na chwilę, bo poszła zaparzyć kawę. W tym wnętrzu nie ma tego wiele, ale widzisz, o co chodzi. Są to rzeczy sprawiające, że mieszkanie jest naprawdę czyjeś, a nie niczyje. Te z pozoru małe niuanse sprawiają, że możemy skupiać swoją uwagę na różnych elementach, z kolei w pierwszym wnętrzu ciężko znaleźć takie punkty. Wyobraź sobie, że siedzisz przez godzinę w całkowicie pustym, białym pokoju. Szybko się znudzisz i poczujesz zmęczenie. Jeśli z kolei tę godzinę spędzisz na ławce w parku, gdzie możesz przyglądać się drzewom, chmurom, miastu, które jest gdzieś dalej lub mrówkom, które chodzą pod twoimi stopami, to myślę, że zamiast się zmęczyć, wypoczniesz. I tak jest z każdą przestrzenią. Zbyt mało szczegółów, twój mózg się nudzi. I żeby nie było, za dużo elementów też cię zmęczy i przytłoczy, jak godzina na środku tłocznego skrzyżowania w Nowym Jorku. A więc jak zawsze w życiu, w swoim mieszkaniu też musisz znaleźć ten złoty środek. Więc co powinno być tą złotą zasadą twojego beżowego wnętrza? Po pierwsze, kolor. Naprawdę, nie wszystko musi mieć identyczny odcień. Dodanie trochę bieli albo ciemniejszego drewna tylko podkreśli beżowe elementy i sprawi, że nie będą mdłe. Po drugie, formy. Pobaw się nimi. Zestaw kwadratowy stolik z okrągłą pufą, zaokrąglone lustro z geometryczną lampą. Tak jak w naturze są ostre skały i miękkie kształty traw czy drzew, tak niech w Twoim domu znajdzie się ta różnorodność. Po trzecie, materiały i faktury. Tu też nie bój się mieszania. Materiałowa, puszysta kanapa i zimny szklany stolik, czemu nie? Drewniane fronty i kamienne blaty? Jak najbardziej. Szczególnie dobrym pomysłem, który wybroni się niemal zawsze, są materiały naturalne. Twoje zmysły podziękują Ci za taką różnorodność. Po czwarte, meble same w sobie. Nie muszą być najdroższe, tu też postaw na różnorodność. Znajdź meble, które naprawdę będą Cię cieszyć, ale przede wszystkim będą funkcjonalne. Nie kupuj gotowych zestawów. Kanapa, fotel, poduszki plus stolik. To było modne 20 lat temu i mam przeczucie, że szybko nie wróci do łaski. I piąty, ale myślę, że najważniejszy punkt. Niech to wnętrze będzie Twoje. Kochasz czytać? Wyeksponuj to. Co z tego, że książki nie mają beżowych okładek? Uwierz mi, że Twoje wnętrze tylko na tym zyska, a każdy, kto znajdzie się w Twoim domu, zwróci na to uwagę i będzie wiedział, u kogo gości. I tak na zakończenie.
Beżowe wnętrza są super. Serio. Nawet jeśli twoje nie ma jeszcze swojego charakteru, to na pewno jest świetną bazą do wprowadzenia tych małych zmian i ma ogromny potencjał. No i naprawdę ciężko jest takie wnętrze zepsuć. A tak na koniec, pamiętaj, wnętrze ma się podobać przede wszystkim tobie. Nieważne, co usłyszysz w internecie.